Basia, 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 Basia. E, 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 e. Ja Basia przetul, ja Basia przytulę twoje plecki. E, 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 e. Basia, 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 a ja przytulę plecki twe. Ja Basia, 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 a ja przytulę plecki twe. I nie będzie źle. Ja przytulę Basia plecki twe. Mi nie będzie w domu źle.
Herbatki ci wleję.
Tata, co by tu za mnie?
Co?
Powiedz, tak powiedz tylko, powiedz tak, daj łapkę, dziesięć łapek dla Dawida, tak jak powiedziałem wcześniej to powiedziałem.
Dobra, już.
Ale pokaż tylko. dziesięć, dziesięć łapek dla Dawida, dobrze powiedział, dziesięć łapek dla Dawida.
Dziesięć łapek dla Dawida.
O której mecz?
O dwudziestej trzydzieści.
I z kim Polska gra?
Litwą.
Polska widzowie z Litwą gra! Polska z Litwą grają widzowie dzisiaj. Mecz jest widzowie. Polska, Polska gra z Litwą.
Nie krzycz.
Nie, nie zabieraj tego powerbanka, bo niepotrzebny mi jeszcze.
Co?
Bo mi się telefon rozładuje, to będę mógł sobie naładować. Nie zabieraj mi go jeszcze. Dodam tego powerbanka. Ty zawsze przyjdziesz, zabierzesz mi tak, zapalniczkę mi zabierzesz, popielniczkę mi zabierzesz, muszę pochodzić popielniczkę po zapalniczkę. Yy... Ale mnie alkoholiku prowokujesz. Ale mnie alkoholiku prowokujesz. Ale mnie Ryszard alkoholik, ale on prowokuje mnie. I nie będzie w domu źle. Szczęśliwy. Mogę postawić na Polskę pięć dych. Mogę na Polskę postawić pięć dych. Tatuś, chodź na sekundę, bo ci światło spaliło.
Co ty chcesz?
Pierdolą przed sekundą tak mocno jebło, aż, aż mi się...
Dobra, nie panikuj.
I spaliło się światło.
To spaliła się żarówka, trzeba kupić i wymienić.
Zaraz się długa spali, będę miał zero, będę miał zero.
Dobra, będziesz intymnie miał.
Tam intymnie, intymnie.
Zabiłem, muszę zaraz ręce umyć. Ja pierdzielę, jakiego byka zabiłem.
Co, misiu?
Pająka zabiłem rękami.
Pająka?
Tak, tak, był na oknie, na oknie był. Chodził z parapetu, ten dzwon przyszedł i z tego, i zabiłem go.
Jest niedziela, dwunastego października. Zaczynamy wydarzenia. Pomoc humanitarna nareszcie dotarła do Gazy. W nocy wymiana zakładników. Jutro szczyt pokojowy z udziałem Donalda Trumpa. Jest zgoda w koalicji w sprawie związków partnerskich i szybkich rozwodów. Stacje paliw z Anatolia z zakazem sprzedaży alkoholu. Nie tylko Donald Trump, ale i liderzy europejskich państw. Prezydent Francji i premierzy Wielkiej Brytanii, Hiszpanii, a także sekretarz generalny O N Z.
Już bulgota. Bulgota.
Nie musisz się ryzykować.
Bulgota tak mówię.
Ile razy powtórzysz?
Andrzej prowokuje, Andrzej prowokuje, Andrzej prowokuje. sześćdziesiąt sześć procent, kurwa mać. Liczamy! dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery. No nie, widzowie, nie róbcie mi tego! Zostawcie suba, widzowie, zostawcie suba! Nie róbcie mi tego, widzowie, zostawcie mi suba, proszę was, widzowie! Proszę was, zostawcie mi suba, widzowie! Ja pierdzielę! dziesięć tysięcy sto subów! dziesięć tysięcy sto subów! Kurwa, świętujemy! Dzisiaj tu będziemy grać, będziemy grać, kurwa, o co kurwa mać? Dzisiaj tu będziemy grać, będziemy chlać, kurwa, zawsze kurwa mać. Pierdolę, robimy święta. Pierdolę, robimy święta.
A! Tak, pompki? Pompki? Na pięściach? A na rękach mi się chodzi, albo na pięściach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O kurwa. A! A! dziesięć pompek. Było widzę dziesięć pompek, było dziesięć pompek. I świeca. A! Zajebiście to, zajebiście. Zajebiście to, zajebiście. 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 Świecaj pompki. Były na live'ie. A więc ja kurwa zrobię, a tam utrzymuję słowa. jedenaście tysięcy! Ja pierdolę! Miałem dziesięć? Teraz mam jedenaście tysięcy! jedenaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt trzy, jedenaście tysięcy, jedenaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt zero, dwieście dziewięćdziesiąt. jedenaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, dwieście dwadzieścia dziewięć. Ja pierdolę, jedenaście tysięcy! Ja pierdolę! O ja! A! Na zdrowie starej krowie! Pobiłem rekord, widzowie! Rekord! jedenaście tysięcy subów!
Jakiś specjal lata. Może piwo zero Dawid kupi, wypij na live'ie z tej okazji.
Nie, piwo, Lecha, Lecha.
Piwo Lecha?
Piwo zero, zero.
Poproś swojego tatę, Tate, żeby ci Lecha kupił.
Co?
Tatuś! Zobacz, piętnaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt subów na kanale, piętnaście tysięcy. Kotek powiedział mi kupić, żebyśmy kupił piwo Lecha i za, za to muszę opić, bo mam piętnaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, piętnaście tysięcy.
Kotek to może sobie mówić. No.
Napił się piwa.
Tak.
Za to, za to, że...
Niech on sobie pół litra kupi, powiedz mu. Się odpieprzy. Mundruś zasrany. Powiedz, że ty nie pijesz w ogóle alkoholu.
No to mówię to, mówię, mówiłem mu to, że nie piję, bo nie mogę.
Ja też nie piję.
Ja powiedziałem zero, kurwa, to Ronaldinho mówił.
Ja też nie.
On jak chce, niech sobie kupi flaszkę, niech się...
Zero, on mówi zero piwo, piwo zero.
Dobrze, kup sobie.
Z procentem, bo się nie opłaca takiego.
Co cię kurwa interesuje, Dawid?
Weź to ciasto tu umyj talerzyk.
Nie chcę już tego ciasta.
Nie chcesz?
piętnaście tysięcy, ja pierdolę. Pobiłem rekord, piętnaście tysięcy. Jestem mistrzem, najlepszymi mistrzami, kurwa. piętnaście tysięcy. Ja pierdolę. piętnaście tysięcy pięćset lub, ja pierdolę. I mam dwa zero dwa, dwieście osoby na live. dwieście osoby na live, dwieście osoby na live, dwieście osoby na live. Dobra. Kurwa, osiemnaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć subów. osiemnaście tysięcy osiem dziewięć dziewięć osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. O kurwa! Dawajcie suba, widzowie! Dawajcie suba! Dawajcie suba, widzowie! Dawajcie suba! Uuu! Uuu, uuu. Pobijamy rekord, dziesięć tysięcy! Pobijamy rekord, dziesięć tysięcy, kurwa! I zamawiam przycisk YouTube! Zamawiam przycisk YouTube sobie od razu za dziesięć tysięcy. Dobra, widzowie, kończę live'a, kończę live'a, widzowie! Kończę live'a, widzowie! Nie będę znosił tego, że wysyłacie mi na Steamie, kurwa, jakieś pierdolone, widzowie, pornusy, kurwa, a ja za to, kurwy jebane, mogę bana dostać na YouTubie. Wy kurwy jebane. Ja za to mogę dostać bana na YouTubie, wy kurwy jebane. Za to, że wysyłacie mi takie rzeczy pornole i członki murzyńskie na Steama, za to jebane kurwy mogę dostać bana, za to mogę bana dostać. Jebane kurwy, pier- szmaty, pierdolone. Dlatego kończę live'a, widzowie, kończę live'a. Nie będę ryzykował utraty mojego kanału na YouTubie przez tych skurwysynów jebanych hejterów, którzy wysyłają mi pornografię na Steama i na Discordzie. Może jutro zrobimy live'a, widzowie. Jutro o godzinie czternastej trzydzieści będzie live, widzowie. Jutro o czternastej trzydzieści. Bądźcie na live'ie, widzowie, jutro o godzinie czternastej trzydzieści. Jak mi zostawiliście na kanale, jak mi widzowie, jak mi widzowie zostawiliście na kanale YouTube suba i dzwoneczek, to będziecie poinformowani, będziecie poinformowani o moim live'ie, widzowie. Będziecie poinformowani o moim live'ie, widzowie. Mój live, powtarzam, mój live, mój live będzie się wyświetlał na głównym profilu na YouTube, widzowie. Mój live będzie się wyświetlał na głównym profilu na YouTubie, widzowie.
Więc będziecie poinformowani, będziecie poinformowani o moim live'ie. Trzymajcie się! Bungee! U, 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 u!